Witam na kolejnym filmie, tym razem poświęconym standardowi M S R trzydzieści siedem. To jest standard, który ogólnie jest raczej wszystkim znany. On jest stosowany od lat ponad dwudziestu pięciu chyba, bo on pochodzi z dziewięćdziesiątego ósmego roku, o ile dobrze pamiętam, więc było mnóstwo czasu, żeby przyswoić sobie wszystkie związane z nim reguły. Ale w praktyce wygląda to różnie i to, o czym będę mówił w tych filmach, to przede wszystkim właśnie aplikacja tej praktyki, jak rzeczywiście ten standard należy stosować. Bo to, co bardzo ważne jest w tym standardzie i na co standard kładzie olbrzymi nacisk, to jest to, że rzeczywiście rezerwy, o których on głównie mówi, to jest rzecz, którą spółka musi zawiązywać i oczywiście standard dba o to, żeby te rezerwy były zawiązane, ale zacznijmy od zakresu Międzynarodowego Standardu Rachunkowości numer trzydzieści siedem. To jest stary standard i on miał być wielokrotnie zmieniany. Nie udało się nigdy uzyskać konsensusu odnośnie tego, jak należy go zmienić. W związku z tym cały czas miłościwie nam panuje, tak jak zawsze. Zapraszam Państwa na ten film.